Cześć i czołem, drogi widzu. ngeloquerro z tej strony w kolejnym odcinku Mageseeker. Naszym celem jest porozmawiać z Aidenem, ale najpierw tutaj porozmawiamy sobie jeszcze z Karą i Leilani. Z tego co pamiętam, to zdobyliśmy jakiś właśnie tutaj element. Ostatnia iskra. A, czyli tak jakby był to ult od samej Lux. No tak, w sumie. Teraz wystrzeliwuje promień światła, który zadaje obrażenia wszystkim celom w jednej linii. Okej, a tutaj przykuwa się łańcuchami do pobliskich wrogów, spowalniając ich i zadając obrażenia. Ja myślę, że tutaj to będzie całkiem fajne. Tylko ciekawe, czy możemy to wybrać w ogóle, bo mamy to póki co wyuczone. No ale nieważne. Zapełnienie paska nieskrępowania. Możemy wykupić to szybsze, ale w sumie u Ruko chyba mamy już wszystkie ulepszenia wykupione, więc możemy teraz tutaj po prostu inwestować swoje zasoby właśnie w ten rozwój. Zdrowia nie zwiększymy, ale zwiększymy na przykład obrażenia magiczne. Może być. Czarów na razie nie będziemy wykupywać. Przebaczenie. Mam pytanie, Leilani. Pytaj śmiało. Ludzie cię lubią i szanują. Przypuśćmy, że zrobiłaś coś złego. Jak przekonać skrzywdzoną osobę, by ci wybaczyła? Przebaczenie to nie jest coś, do czego można się przekonać. Powinieneś być jak najbardziej szczery. Uczciwie przedstawić sprawę, a potem dać drugiej stronie wybór. Jaki wybór? Czy ci przebaczy, czy nie? Rozumiem. I to wszystko. Ponowne spotkanie z Lux musiało być niecodzienne. Niecodzienne, tak. Chwila, ale kto mówi, że moje pytanie ma coś z nią wspólnego? <laughs> Kobiety wiedzą. Dobra, posprawdzajmy, czy czegoś tutaj nowego nie odblokowaliśmy. Póki co Ruko coś ma do powiedzenia. Sylasie, dlaczego w obozie Lux było tak spokojnie? Nie sądzę, by ktokolwiek stamtąd był gotów do walki. Poza Lux. Ona myśli, że zdoła sama jedna obronić całe to miejsce. Szczerze mówiąc, to całkiem możliwe. Jest tak potężna? Nie zawsze była, ale dzisiaj nie chciałbym stanąć z nią do walki. Martwię się o nich. Aj!
Nie wiem, co tam było wyżej, ale powiedział Uruko, że się martwi. Zgadzam się, ale Lux próbuje zbudować jakąś utopię. Miejsce, w którym wszystko jest idealne. Tak, ja nie wierzę w takie miejsca. Lux może sobie próbować je stworzyć. Jej powiązania z monarchią mogą być pomocne tam, gdzie my nic nie wskóramy. Jeśli łowcy magów podejdą do, pod jej obóz, to może wystarczy, jak im powie, że zna księcia osobiście. To, czego chce Lux, wydaje się sensowne. Miejsce, gdzie magowie pewnego dnia będą mogli swobodnie żyć. Może też powinieneś sobie takie znaleźć, gdy już pokonamy arystokratów. Może i znajdę. No tutaj u Ruko mamy wszystko wykupione, więc luz. Co ma do powiedzenia Jobs? Tyle dowodzenia. Widziałem, jak trenujesz naszych rekrutów, Jobs. To było ożywcze. Podobało ci się, co? Mogę dać ci kilka rad, jak budzić w żołnierzach ducha walki. Każdego dnia jesteś coraz lepszy, ale mam parę sztuczek, które mogłyby wywołać sporo, no, huku, ognia, czegoś w tym typie. Hmm. Wszyscy chwalą twoje szkolenia, Jobs, ale opowiadają takie rzeczy. Mówią o mnie złe rzeczy? Nie, mówią wspaniałe rzeczy. Po prostu nie mam pewności, czy zdołam od, odtworzyć twój styl dowodzenia. Słyszałem historię o żukoglutach. A, rozumiem, o zapasach. Tak, słyszałem o zapasach. Więc pewnie słyszałeś też o połykaniu mieczy. No właśnie, nie potrafię tego. Nie? Przecież jesteś dorosły. Większość dorosłych nie umie połykać mieczy. Na pewno? Siedziałeś w więzieniu, więc może coś cię ominęło. <laughs> Myślałem, że na razie będę się trzymać własnego stylu dowodzenia, Jobs, ale dziękuję ci za propozycję. Zawsze się o ciebie troszczę, przyjacielu. O, mamy skrzyneczkę. Co prawda wątpię, żebym tysiąc stąd wytargał, żeby sobie coś ulepszyć, ale próbować można. A tutaj mamy jakiś liścik. Drogi pamiętniku, nie wierzę, że piszę te słowa, ale dzięki obrończyniom za Sylasa z Ochłapiska. Dla niemaga takiego jak ja ten obóz wydaje się trochę straszny, ale mój brat jest tu bezpieczny. Uczą go, jak używać jego mocy. Zamiast iskier strzela teraz z dłoni wielkimi płomieniami. Ale jego moce to nic w porównaniu z tym, co widziałem u innych. Błyskawice, przesuwanie kamieni, woda tryskająca w powietrzu. Istny koszmar. Ale ci magowie są zwykłymi ludźmi, demacjanami.
Takimi jak ja. Widziałem nawet córkę starego piekarza, którą znam od lat. Okazuje się, że dziewczyna potrafi przenikać przez ściany. Nie boję się jej. Kiedyś mi się nawet podobała. I może dalej podoba? Pozwolili mi zostać pod warunkiem, że będę naprawiać ich sprzęt. Każdego dnia obóz wydaje mi się mniej straszny. O, mamy skrzyneczkę. Świetnie. To teraz możemy porozmawiać z Aidenem. Tylko najpierw jeszcze tutaj porozmawiamy z nim. Zdaje się, że negocjacje z Luxaną obrończynią korony nie poszły zgodnie z planem. Nie, ale poszły dokładnie tak, jak przypuszczałem. Nie jest zainteresowana żadną walką, w której uczestniczę ja. To mnie zaskakuje. Czy ona nie próbowała ocalić cię przed egzekucją? Skąd o tym wiesz? Byłem w stolicy tego dnia, kiedy uciekłeś. Muszę przyznać, że byłem pod wrażeniem. Urządziłeś wtedy prawdziwą katastrofę. Nie ma się czym zachwycać. Nie dokonałbym niczego bez pomocy Lux. I ona raczej mi tego nie wybaczyła. Cóż, przynajmniej dałeś moim zwierzchnikom do wiwatu. Po części to właśnie zachęciło mnie do odejścia. Tak czy siak, cieszę się, że dołączyłem do waszej walki. To dobrze. Mam nadzieję, że tego nie pożałujesz. Dobra, teraz potrzebowałbym porozmawiać z Aidenem, który w sumie jest tu. Sylasie, czy masz jeszcze tę buteleczkę, którą dałem ci, gdy uratowałeś nas w lasach? Aha, jest w dobrym stanie, ale mogę ulepszyć w niej to i owo. Aiden może ulepszyć butelkę z miksturą Sylasa, zwiększając jej moc leczenia i liczbę użyć w zamian za zasoby. Sylas może odblokowywać wzmocnienia. Większość z nich zwiększa jego statystyki, takie jak maksymalne zdrowie, podczas gdy inne odblokowują umiejętności specjalne. Niestety nas nie stać. Planujemy kolejny ruch. Dobre wieści, Sylasie. Zajęło to nam całą noc, ale Gideon sądzi, że chyba znaleźliśmy to laboratorium. Założyłem w wielkim mieście pewne podziemie, którego nie ma na żadnej z moich map. Mapy są puste w tym miejscu, ale nasi zwiadowcy widzieli, że łowcy magów cały czas tam wchodzą i wychodzą. Moglibyśmy zakraść się do miasta przez kanały. W lasach jest wejście do nich. Nie zabezpieczyli kanałów? Kilan musiał dobrze zamaskować moje ślady. Zatem teraz infiltrujemy miasto. Przygotuj się starannie, Sylasie, to będzie trudne zadanie. Czyli przypuszczam, że pobocznego nie będziemy mieli. Mm, możesz wziąć udział, śmiało. A jednak mamy Szepty w lesie dwa. Dobra, to najpierw tutaj ich wyślemy na łupy.
Jednego, tak? To weźmiemy, wyślemy ją. Dobra, i zanim wejdziemy do wielkiego miasta Demacji, zrobimy sobie szepty w lesie. Opcjonalna misja. Zwiadowcy znaleźli więcej śladów magów w lesie. Wytrop ich razem z Jobs. Ci ludzie mogą potrzebować twojej pomocy. Weźmiemy sobie tutaj... Hmm. Weźmiemy sobie tutaj no, jednego i drugiego. Dobra, i możemy teraz zaczynać. Sylas, nasi zwiadowcy donoszą, że chyba znaleźli grupę magów ukrywających się w lasach. Doskonale. Nawiązali z nimi kontakt? Niezupełnie. Oni chyba tylko słyszeli głosy i widzieli ognisko, ale gdy próbowali się zbliżyć, nikogo nie znaleźli. Co ci mówiłem, Jobs, to wygląda na robotę mistycznego maga. Przekonam go, że nie mamy złych zamiarów. Okej. To lecimy z, z tą arenką. E, Sylas, uważaj na siebie, dobrze? Jeśli przez uważaj rozumiesz rozwalaj łby bez pohamowania, to jasne. Dobra, w sumie mamy wszystko, co jest potrzebne, więc luz. Dobra. On jest od nie światła, tylko tak, on jest od światła. Dobra, to to. Uuu, otwarło się przejście dalej. Ostatnio tego przejścia nie było.
Zamaskowana pani w tych lasach? Sylas, chyba widziałam wśród drzew przed nami... Hmm, nawet nie mogę tego wymówić. Nie wiem, czy kiedyś ci mówiłam, ale są rzeczy, których bardzo, bardzo się boję. Chyba nic nie wspominałaś. Są dwie rzeczy, których nienawidzę. Ponad wszystko. Maś i szczury. Aha. Mogę cię zapewnić, że nie ma co bać się szczurów. Nawet ja sam kiedyś. Nie kończ. Nawet tego nie mów. Dobra. Ale myślisz o tym. Nie możesz tego wiedzieć. W każdym razie, czy miałeś kiedyś tak, że to, czego naprawdę się boisz, akurat pojawiło się przed tobą? Ja... Bo ja chyba właśnie widziałem jakąś maść i szczury przed nami i to się mi wcale nie podoba. Zajmę się tym. Okej. O nie. Nie da się przyciągnąć w ogóle do tego czegoś. Hmm. Naprawdę nie mogę... O ja. To jest niesprawiedliwe, że się nie da ich zaatakować w powietrzu, no. Ja wiem, że jednostka niby latająca i tak dalej, ale no bez jaj.
Chyba że to tornado powoduje, że... Chyba że to tornado powoduje właśnie taki przebieg spraw. Ło. No dobra, ale czym ja teraz oberwałem? Nie zauważyłem, przecież on był dupą do mnie odwrócony, to jakim cudem dostałem czymś? Oj, dobra, nie wiem. Nie wnikam. Jezu, co jest, no?
Dobra. Najpoważniejsze zagrożenie zostało zlikwidowane, więc teraz to już luz. U. Sylas. O Jezus, znowu spację nacisnąłem w przerwniku. Dobra, coś tam Jobs powiedziała. Teraz Sylas odpowiada, nie uwierzę w to ani na chwilę. Jesteś najdzielniejszą jordką, jaką znam. Jestem jedyną jordką, jaką znasz. A to nieważne. Wiem, że cokolwiek tam jest, poradzimy sobie z tym we dwoje. Sylas i Jobs, dwoje niewydarzonych bohaterów rozprawiających się z potworami Demacji. Myślisz, że powinniśmy mieć własny motyw muzyczny? Nie. Okej, ojej. No i mamy osiągnięcie za drugą, tak jakby można by to powiedzieć, arenę. No i pięknie. W tym momencie możemy zakończyć sobie ten odcinek, a w kolejnym ruszamy na główną misję do miasta Demacji. Trzymajta się.